Witam serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej z uwagi na koronawirusa. Uczniowie mieli napisać, że się pochorowali i nie mogę do ciebie przyjechać. I okazało się, że to było jedno z najtrudniejszych zdań w całym yy, wypracowaniu. Najczęściej spotykałem takie dwie wersje. For this reason, czyli z tego powodu, I can't arrive to you next week. Gwiazdeczki oczywiście zdanie jest źle. Czyli z tego powodu ja nie mogę. I rzeczywiście jakby przyjechać, to jest arrive. Ale uwaga, arrive łączymy z miejscami, nie ludźmi. Nie można przyjechać do kogoś za pomocą arrive. Także to jest absolutnie niepoprawne. Druga wersja często spotykana to z czasownikiem come. For this reason I can't come to you next week. Ta wersja też jest niepoprawna. Też nie można przyjechać do osoby za pomocą come. Nie można też jechać do osoby za pomocą go. Bo go i come to są takie, to jest taka para czasowników, które działają w zależności, w którą stronę kierujemy. Jest kilka takich czasowników. Robimy o tym lekcję, link macie u góry i w opisie. Więc uwaga, arrive nie łączymy z osobą i come nie łączymy z osobą. Więc na siłę, gdybyście chcieli użyć arrive, to to musi być miejsce. Oprócz tego uważamy po arrive, bo są dwa przyimki. Na pewno nie to. Albo in, jeśli to coś dużego, na przykład kraj, miasto. A jeżeli to jest jakieś konkretne miejsce, to at. Arrive at. I teraz możemy precyzować do twojego domu, house, do twojego mieszkania, flat, ale najlepiej użyć place. Arrive at your place. Tylko ten zwrot jakby pokrywa samo przybycie do miejsca, tak, do twojego mieszkania, a nie ma w tym wszystkim osoby. Także to zdanie jest trochę nienaturalne, bo my też używamy osoby, tak? Nie mogę przyjechać do ciebie. Yy, I za chwilę do tego wrócimy, co zrobić, żeby była osoba. I teraz jeszcze come, czyli come też ewentualnie możecie połączyć z miejscem, a nie z osobą. Czyli I can't come to your place i to byłoby ok. Natomiast jeżeli chcemy powiedzieć naturalnie, czyli przyjechać do ciebie, po prostu wciskamy over po come i jest super. Czyli for this, for this reason I can't come, I, przepraszam, długie a, I can't come over to you next week. Czyli z tego powodu ja nie mogę przyjechać do ciebie w przyszłym tygodniu. Robiliśmy lekcję o come over i come round. Link wam wrzucę pod koniec i w opisie.
I teraz zobaczymy, jak używają to native speakerzy. Ten zwrot come over znaczy przyjechać, tak jak mówiliśmy, ale może też znaczyć, że ktoś do kogoś podszedł, zwłaszcza w amerykańskim, bo w brytyjskim jak ktoś podszedł, bardzo często mówią come round. Posłuchajcie, cofnę.
Uh, Robert Guillaume, who was Benson on T V, he, because I was manag-, managing Kristy McNichol, he came over to me one day and he said to me, you're managing Kristy McNichol, manage me.
Tak, czyli ktoś do niego podszedł i powiedział, byłeś menadżerem kogoś tam, no to bądź też moim menadżer, menadżerem. Tylko to jest użyte jako czasownik manage me, tak, tak jakby zarządzaj mną. You are managing Christy, tak? Zarządzasz Christią, Christiną powiedzmy, więc manage me, czyli mną też zarządzaj. No, a my byśmy powiedzieli, zostań moim menadżerem. I kolejny przykład. When this man saw me, he came over to me. Czyli kiedy ten gość zobaczył mnie, on podszedł do mnie. I znowu came over. Nie może być samo came. Posłuchajcie.
Courthouse. When this man saw me, he came over to me and he said, "Who are you?" I said, "I'm a lawyer." He said, "You're a lawyer?" I said, "Yes, sir." And this man came over to me and he hugged me.
I potem użył tego zwrotu jeszcze raz. Cofnę.
Courthouse. When this man saw me, he came over to me and he said, "Who are you?" I said, "I'm a lawyer." He said, "You're a lawyer?" I said, "Yes, sir." And this man came over
Czyli ten facet podszedł do mnie. This man came over to me
to me and he hugged me.
and he hugged me. I mnie objął. Uwaga na wymowę. Nieraz wam już mówiłem, Polacy rozdzielają E D, czyli większość Polaków, albo przynajmniej jakiś procent Polaków, większość na poziomie podstawowym przeczyta to hugged. Nie czytamy hugged, tylko hugged. And he hugged me. Posłuchajcie, jak on to mówi.
I said, "Yes, sir." And this man came over to me and he hugged me.
And he hugged me. I kolejny przykład.
Waiter had ensued, and finally the manager came over to me
Czyli w końcu manager came over to me and said. I powiedział,
and said, I am very sorry, we do not have sugar.
czyli bardzo mi przykro, nie mamy cukru. Zobaczcie, w języku codziennym najczęściej skracamy operator, jeżeli jest z przeczeniem, czyli powiemy don't, ale jak widać można rozdzielić, jeżeli coś podkreślamy. We do not have sugar. Nie mamy cukru. Jeszcze raz.
And finally the manager came over to me and said, I am very sorry, we do not have sugar.
I kolejny przykład. Fellow neighbors will come over to dinner. Czyli zaprzyjaźnieni sąsiedzi przyjdą na obiad. I znowu nie samo come, tylko come over to dinner. Cofnę.
There. All of the people will gather together. Four or five generations all living in the same home. Fellow neighbors will come over to dinner. Everybody knows everyone. It's a very tight-knit community.
I kolejny przykład. Ktoś tutaj mówi: so I'm sitting there, siedzę sobie tam, and this guy comes over to me. Czyli siedzę sobie i ten gość do mnie podchodzi.
I was doing a column and I he's gonna meet me. So I'm sitting there and this guy comes over to me and he goes, "Are you Dave Barry?" And I go, "Yeah."
A trochę mi uciekło.
I was doing a column and I he's gonna meet me. So I'm sitting there and this guy comes over to me and he goes,
Czyli ten gość do mnie podchodzi and he goes. I no dosłownie on idzie, ale to nie jest w ogóle w sensie, że idzie, tu jest w sensie, że mówi. No i mówi: are you Dave Barry? Czy ty jesteś Dave Barry?
Doing a column and I he's gonna meet me. So I'm sitting there and this guy comes over to me and he goes, "Are you Dave Barry?" And I go, "Yeah."
Oczywiście on opowiada jakąś historię z czasu przeszłego, ale kiedy opowiadamy fabułę książek i tak dalej, używamy czasu prostego, tak? Czyli he comes over. My też jak opowiadamy jakąś historię, to yy, opowiadamy czasem teraźniejszym. Na przykład ten film opowiada o gościu, który, nie wiem, zabija swoją żonę i ucieka gdzieś tam. No, może drastyczny przykład. Idziemy dalej. I mamy, słuchajcie, kolejny przykład bardzo dobry, bo mówiłem na dzisiejszej lekcji na początku, że identycznie zachowuje się też go. Z czasownikiem go też nie możemy, gdzieś mi uciekł długopis, nie możemy używać, że idź do osoby go i mamy od razu osobę. Też dodajemy over. Ta pani akurat opowiada, że Howard comes over to me, czyli on podchodzi do mnie, bo jest kierunkowo w moją stronę, a Nancy goes over to Ted, a ona poszła do Teda, tak? Czyli poszła do Teda, mamy osobę, czyli nie może być samo goes to Ted, tak jak my byśmy chcieli przetłumaczyć. Poszła do Teda. Musi być to over. Bez over to jest, to jest po prostu nieprawidłowo, a na pewno też nienaturalnie. I ona tam mówi, że przetańczyli całą noc. Posłuchajcie.
The only two other senators invited, Nancy and Howard dance. They dance with their families. Howard comes over to me. Nancy goes over to Ted. We went out on the floor, and Vicki, this was maybe pre-you, we did the bipartisan boogie through the night. So
Bardzo dobry przykład.
I, i, i kolejny przykład. Zobaczcie, nawet puppy, czyli piesek podchodzi do pana, comes over to me and rolls over on her back, czyli jakby obraca się na grzbiet. Posłuchajcie.
And I was trying to think of, well, what is the best scientific paper example that I can use? And then I realized the answer was right on the rug.
And the answer was right on the rug. I odpowiedź była na dywanie, my powiemy, a tak naprawdę na dywaniku. Robiliśmy lekcję o czym się różni dywan, dywanik i tak dalej, wykładzina. Link macie u góry i w opisie. Czyli odpowiedź była na dywaniku, bo właśnie mówię o tym swoim piesku.
When my puppy comes over to me and rolls over on her back, now she doesn't get up from the rug and go over to the dining room table
I zobaczcie, znowu drugi przykład z go over. I ci, ci ona nie wstaje z, z dywanika, she doesn't get up from the rug and go over to the dining room table. I nie idzie do dining room, do jadalni. Czyli zobaczcie, go over to the dining room. Choć tu akurat w tym przypadku mogłoby być samo go, bo mamy miejsce iść do jadalni, ale mimo wszystko oni uwielbiają dodawać over do come i go. To over jakby łączy się z jakimś ruchem.